Minęło cztery lata, cztery lata dramatu na Białorusi i ja chciałbym powiedzieć, że co następuje. Oddajcie F szesnaście i Leopardy jak najwięcej liczby dla Ukrainy. Dajcie nam prawo międzynarodowe, wykorzystajcie z tych instrumentów, które znajdują się w waszych rękach, pociągnijcie do odpowiedzialności karnej Łukaszenkę i dajcie nam możliwość doprowadzić do podziału elit wokół Łukaszenki. Cztery lata Białorusini są pod ogromnymi represjami. Łukaszenka od dwa tysiące dwudziestego roku popełnił najcięższe, najpoważniejsze zbrodnie międzynarodowe. Cztery zbrodnie międzynarodowe są kwalifikowane w prawie. Zbrodnie przeciwko ludzkości, przeciwko narodu białoruskiemu, zbrodnie agresji przeciwko Ukrainie, zbrodnie wojenne przeciwko ukraińskim dzieciom. Co jeszcze powinien zrobić Łukaszenka, żeby nareszcie prawo międzynarodowe było wykorzystane i został pociągnięty do odpowiedzialności? Wtedy, kiedy tylko od dwa tysiące dwudziestego roku, nie zapominajmy, że represje i tortury, i polityczne zniknięcia trwali i przed dwa tysiące dwudziestym roku, rokiem, ale tylko od dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego roku ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy Białorusinów zostało zatrzymanych. pięć tysięcy skarg zostało złożonych za tortury i okrutne lub nieludzkie traktowanie przez Białorusinów. I przy tym zero postępowań mających na celu zbadania tych skarg w ramach prawa narodowego Białorusi. Bo tak naprawdę prawo już nie istnieje na Białorusi. Co najmniej sześćset trzydzieści sześć udokumentowanych przypadków tortur, sześć śmierci w areszcie, pięć osób zostało zabitych, zamordowanych podczas protestów, tysiąc trzysta siedemdziesiąt jedna osoba oficjalnie uznana za więźniów politycznych na Białorusi, ponad trzysta tysięcy Białorusinów zmuszonych do opuszczenia Białorusi, deportowanych z Białorusi. Ale to, to są minimalne dane, które są znane obrońcom praw człowieka. Możemy ich kilka razy zwiększyć. Co robimy i co można zrobić? Nasz zespół, Narodowy Zarząd Antykryzysowy, który tu reprezentuje, jak również Gabinet Zjednoczony stworzony przez Świetłanę Cichanowską. Jestem zastępcą w Gabinecie Zjednoczonym, który odpowiada właśnie za doprowadzenie do odpowiedzialności Łukaszenki i jego wspólników. Zajmuje się następującymi kierunkami. Przede wszystkim jurysdykcja uniwersalna. I w ramach jurysdykcji uniwersalnej Białorusini, którzy stali ofiarami zbrodni przeciwko ludzkości, złożyli wnioski o wszczęcie spraw karnych w takich krajach jak Polska i Litwa, po minimum sześćdziesiąt spraw, Czechy minimum dziesięć spraw, Szwajcaria, Niemcy, inne kraje. Aktywnie Opowiadamy się przed krajami partnerskimi za zastosowaniem zasady jurysdykcji uniwersalnej w celu pociągnięcia do odpowiedzialności w tej sytuacji nie samego Łukaszenki i najwyższych urzędników zrzeszonych wokół niego, a sprawców na szczeblu dyrektorów zakładów karnych, aresztów, jak również sędziów, śledczych i milicjantów. Drugi problem, że nie ma praktyki w wielu krajach i prokuratorzy tak naprawdę nie chcą brać na siebie jeszcze setki, a może tysiące nowych spraw zainicjowanych przez Białorusinów, niestety zmuszonych opuścić Białoruś, mieszkających w Unii Europejskiej. Po prostu za dużo ich jest, dlatego nie chcą tym zająć się. No, przypuszczam, nawet mogę to stwierdzić. Międzynarodowy Trybunał Karny to kolejny, kolejny temat, którym się zajmujemy. Skala zbrodni przeciwko ludzkości już dawno wykroczyła poza granice Białorusi. Jak mówiłem, trzysta tysięcy Białorusinów zostało zmuszonych do opuszczenia Białorusi, deportowanych z Białorusi. Te zbrodnie mają charakter transgraniczny. I tu chciałbym podkreślić, że wszczęto ich realizację na terenie Białorusi, a zakończono ich realizację w krajach przygranicznych, przede wszystkim Polska, Litwa, Łotwa, bo uciekają Białorusini deportowani właśnie do tamtych krajów. I ta zbrodnia transgraniczna daje nam podstawę mówić o jurysdykcji Międzynarodowego Trybunału Karnego w tej sytuacji. Dlatego zwracamy się do naszych partnerów z apelem, żeby chociażby jeden kraj, do którego uciekają Białorusini, spowodował przekazanie sytuacji na Białorusi do rozpatrzenia w Międzynarodowym Trybunale Karnym w Hadze. I tu też gromadzimy materiały, zbieramy te materiały do przekazania i rozpatrzenia w tej instytucji. Przestępstwo zbrodni wojenne, które popełnił Łukaszenko, tu już jest w kontekście ukraińskim. Łukaszenka przyznał się do popełnienia tych przestępstw publicznie kilka razy jako przewodniczący tak zwanego Związkowego Państwa Białorusi i Rosji. Polacy mówią o tym zbir, to jest takie no, znaczenie tego słowa, Polacy znają lepiej od wielu innych. Łukaszenka podpisywał dokumenty, również rozporządzenia, dokumenty, które są kierowane do finansowania deportacji z tymczasowo okupowanych terytoriów Ukrainy dzieci ukraińskich na terytorium Białorusi. Ponad trzy i pół tysiąca dzieci zostało wywiezionych w ten sposób na terytorium Białorusi. To śledztwo, które prowadzi nasz Narodowy Zarząd Antykryzysowy do dnia dzisiejszego, udowodniło, że, że z ponad dwudziestu miejscowości tymczasowo okupowanych na Ukrainie zostali przemieszczone te dzieci i my przekazaliśmy już dwie komunikacje do Międzynarodowego Trybunału Karnego, do biura prokuratora Hana w Hadze. Osobiście składałem te komunikacje dla zastępcy pana prokuratora Hana. Zależy to również od wsparcia innych krajów. Również liczymy, że Ukraina jako najważniejszy interesant, zainteresowany kraj, żeby za to Łukaszenko został pociągnięty do odpowiedzialności, również włączy się aktywnie do tej sprawy. Wiemy, że Prokuratura Generalna Ukrainy prowadzi to śledztwo. Przekazaliśmy w drodze procesowej według Kodeksu Postępowania Karnego Ukrainy wszystkie materiały również i Prokuraturze Generalnej Ukrainy. Jeszcze prowadzi tą sprawę Prokuratura Generalna Litwy. Dwa tygodnie temu złożyłem również dokumenty do Prokuratury Generalnej w Litwie w związku z deportacją dzieci z Ukrainy. Także działamy, zbieramy materiały, opracowujemy te materiały, robimy analizy i proponujemy naszym partnerom konkretne instrumenty, rozwiązania prawne. Ale niestety, niestety muszę stwierdzić, że nie mamy w rękach te instrumenty. I jak na wstępie, co jeszcze chciałem powiedzieć? Dziś sporo mówi się o sytuacji Mongolia-Putin, że został wydany order, Mongolia jest członkiem Międzynarodowego Trybunału Karnego i zdecydowała nie skorzystać z prawa zatrzymania Putina. Po pierwsze, no, Mongolia złamała prawo międzynarodowe, to już jasne. Z drugiej strony Mongolia mogła postąpić w ten sposób, żeby po prostu nie zapraszać Putina na te obchody uroczystości, na które zaprosiła. I wtedy byłoby poza uwagą opinii międzynarodowej. Ale faktycznie ono zrobiło to z premedytacją, jakby umyślnie zaprosiła, wiedząc, że będzie łamała prawo międzynarodowe i nie zrealizowała to, co wynika z rzymskiego statutu, nie zatrzymała. Co nam w tej sytuacji Białorusinom robić? Bo powstają takie pytania demotywacji. Czy jest sens dalej zajmować się sprawą doprowadzenia, żeby na Łukaszenkę został wydany order, areszto- na nakaz aresztowania? Tak jest. My nie jesteśmy zdemotywowani, bo członkami Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze jest co najmniej sto trzydzieści siedem krajów. Ukraina może bodajże sto trzydziesty ósmy kraj, który dołączyło się do rzymskiego statutu. Także ja wierzę w to, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych krajów będą gotowi zrealizować ten nakaz aresztowania. Także kontynuujemy nasze działania i wierzę w to, że w najbliższym czasie do Trybunału Karnego w Hadze będą złożone materiały, które rozpoczną już realne śledztwo co do Łukaszenki i jego wspólników za zbrodnie popełnione przeciwko narodu białoruskiemu, zbrodni przeciwko człowieczeństwu. Dziękuję serdecznie.